Witam wszystkich w tak pięknych okolicznościach przyrody i
I tego, i niepowtarzalnej.
niepowtarzalnych. Dzisiaj parę słów o słońcu, witaminie D. Z tym, że nie to, co ciągle mówimy, ciągle o tym słyszymy, tylko troszkę inaczej. Coś, o czym chyba niewiele słyszymy. Bardzo dużo mówi się o tym, że słońce stymuluje naszą skórę do produkcji witaminy D3 i że ta witamina jest bardzo potrzebna dla naszego zdrowia. Ale z jednej strony słyszymy, że ta witamina D i to słońce są takie potrzebne, z drugiej strony słyszymy, że ultrafiolet, który jest w słońcu, powodować może nowotwory. Jak te dwie rzeczy pogodzić? To pytanie takie, czy opalać się, wychodzić na słońce, czy też nie? Proszę sobie przypomnieć jeszcze ze szkoły, jak wygląda spektrum światła widzialnego. Mamy od ultrafioletu do podczerwieni. Bardzo dużo koncentrujemy się, jeżeli chodzi o zdrowie, o tą witaminę D, na ultrafiolecie. Mówi się o tym, że ultrafiolet powoduje nowotwory, ale kiedy my przesadzimy ze słońcem, kiedy się spalimy, kiedy się nadmiernie będziemy opalać. Natomiast witamina D jest produkowana w naszym ciele, na naszej skórze, w naszej skórze właśnie dzięki stymulacji przez ultrafiolet. A zatem wychodzić na słońce, czy nie wychodzić? Oczywiście odpowiedź jest nawet intuicyjna. Na pewno tak. To jest zawsze pozytywne. Poza tym przypomnijmy sobie szkołę i spektrum światła. Fiolet jest falą najkrótszą światła widzialnego, czerwony jest falą najdłuższą. Czyli krótszymi jeszcze falami są fale ultrafioletowe. Okazuje się, że my koncentrujemy się tylko na tym ultrafiolecie, ale kompletnie zapominamy o podczerwieni. O podczerwieni, która jest wykorzystywana w całej medycynie, w całej rehabilitacji do leczenia, do rehabilitowania. Ta podczerwień jest bardzo istotna. Poza tym Państwo w tej chwili widzicie taką tabelkę mocy, gęstości mocy, jaką niosą fale ultrafioletowe i fale podczerwone. To są różnice ogromne. Dużo mniejsza moc jest w ultrafiolecie, dużo większa w podczerwieni, a więc te pozytywne oddziaływania słońca na nasz organizm są dużo, dużo większe, dużo mocniejsze. Zatem pamiętajmy, aby korzystać z tego słońca, łapać tą witaminę D i jak najwięcej korzystać z niego latem, żeby ta witamina D była naturalna. Pamiętajmy też o tym, że kiedy organizm, nasza skóra wyprodukuje witaminę D3, to Ta witamina potrzebuje około 10, 12, czasami nawet godzin, żeby się wchłonąć. Więc jeżeli my się opalimy o godzinie, czy wyjdziemy na słońce o godzinie 11, 12, nawet na krótko, złapiemy tą witaminę D3, zaczniemy ją produkować, to niestety, jeżeli my zrobimy prysznic z detergentem, zmyjemy od razu tą witaminę D3. Niestety musimy poczekać do wieczora. To jest ten nasz współczesny mankament, czy współczesny problem współczesnej cywilizacji, ponieważ w tej chwili bardzo dużo się myjemy, bardzo dużo się kąpiemy i niestety to wszystko zmywamy. Żeby już więcej nie przynudzać, pod tym filmem umieściłem informację, jakie są objawy niedoboru witaminy D3 i do czego ta witamina D3 nam jest potrzebna. Dziękuję bardzo. Idę korzystać jeszcze z tej pięknej pogody.